Chodźcie, rozwalimy baterię i zobaczymy, co jest w środku.
Ale najpierw bezpieczeństwo, rękawiczki, bo w baterii znajduje się dużo ciekawych chemikaliów. Tutaj w środku przebiega reakcja chemiczna, która zamienia energię chemiczną na energię elektryczną, którą potem wykorzystujemy, żeby zasilać na przykład zegarek. Spróbujemy to jakoś. Nie takie proste.
W baterii przebiega reakcja redoks, czyli lit się utlenia, tlenek manganu się redukuje i powstaje prąd, który płynie i zasila różne rzeczy.
mamy to. O, Chyba powinienem wziąć baterię, która nie jest zużyta.
Dobra, teraz zobaczymy, jak się będzie różnić od tej bateria nowa.
Po zakończeniu reakcji chemicznej prąd przestaje płynąć, jak się zużyją wszystkie składniki,
no a bateria nie nadaje się już do użytku, tylko do utylizacji.
Mamy tutaj katodę z dwutlenku manganu. O, tu jest separator. Separator nasączony elektrolitem, ale jest różnica, bo na przykład ten separator z nowej baterii jest świeżutki, bielutki, a ten, proszę bardzo, już jaki jest przepalony.
Specjalnie dla Was jeden ekstra eksperyment. Wykorzystanie litu w bateriach pochłania ponad połowę światowej produkcji litu.
Bardzo specyficzny pierwiastek. W kontakcie z wodą reaguje gwałtownie i powstaje wodorotlenek litu oraz gaz Wodorotlenek litu to jest substancja, która ma odczyn mocno, silnie zasadowy.
wodór.
Przydałby się jakiś wskaźnik pH, który pokaże, że ten roztwór jest zasadowy. Jednakże nie mam żadnej czerwonej kapusty w domu, żeby móc zrobić takie coś. Natomiast to, co mam w domu, to jest indygo karmin, bo każdy z nas ma w domu indygo karmin. W roztworze kwasowym czy obojętnym ma kolor, uwaga, piękny, niebieściutki. Natomiast kiedy doda się tam trochę zasady i zmieni się odczyn tego roztworu, zaczyna musować. Kurde, za słabe. Kolor zmienia się na zielonkawy. Ja to zamieszam.
Taki żółty.
Żebyście mi uwierzyli, że to jest odczyn zasadowy. Papierki wskaźnikowe. Fioletowo-niebiesko-ciemną barwę. Uwaga, w roztworze obojętnym. Proszę bardzo, jaka zasada.
Ja to teraz zneutralizuję, a Wy nie otwierajcie baterii w domu.